Dzień dobry moi drodzy. Dostałem do testów stację ładowania Allpowers S dwa tysiące Pro. Jest to stacja o pojemności półtora kilowatogodziny i mocy maksymalnej dwa tysiące czterysta watów. Zainteresowani? Zostańcie, pokażę Wam coś więcej, jak to wygląda, jak to działa i co można do tego podłączyć. Gotowi? Zaczynamy. Moi drodzy, stacja przyjeżdża do nas w takim opakowaniu. Bardzo solidnie zapakowane urządzenie. Zaraz zobaczycie dlaczego. W środku mamy instrukcję. Spójrzcie, wszystko jest w takiej piance. Solidnie zapakowane, także jak przyjedzie do nas, to na pewno nie będzie to zdewastowane urządzenie. W środku mamy futerał z przewodami, przewód zasilający, przewód do podłączenia baterii słonecznych, solarów i przewód do ładowania samochodowego. Po co to jest? Zaraz się dowiecie. W środku jest również pokrowiec dla naszej stacji ładowania. To pokażę Wam później. I zobaczcie, sama stacja ładowania. Muszę to wyjąć. No. <laughs> Proszę. To jest nasza stacja ładowania. Półtora kilowatogodziny. Co możemy o niej powiedzieć? Naprawdę solidna jakość plastików. Mamy, moi drodzy, tutaj przyłącza dwieście trzydzieści woltów, dwa gniazda U S B C o mocy stu watów, także spokojnie możecie sobie ładować tablety, telefony i to bardzo szybko. I cztery gniazda U S B zwykłe. Mamy tutaj gniazdo do podłączenia właśnie paneli słonecznych i yy, ładowarki samochodowej. Możemy sobie stację doładować w samochodzie, zabrać ze sobą na kemping, do pracy. Mamy również gniazdo dwunastowoltowe na zapalniczkę, czyli wszystkie akcesoria samochodowe możecie również sobie tutaj podłączyć. Jest też gniazdo do podłączenia kempingu, także możecie zasilić sobie kemping. Co ciekawe, możemy sobie wybrać tutaj częstotliwość pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt herców, w zależności jakie mamy urządzenia. Włącznik prądu stałego, włącznik prądu przemiennego. I co jeszcze, moi drodzy? Połączenie z aplikacją w telefonie, dzięki której możecie również zmieniać tryby pracy i możecie również zobaczyć, jaka została Wam pojemność baterii i na ile w danym momencie wystarczy Wam prądu. Także możecie sobie monitorować zużycie energii. Wszystkie urządzenia, które tutaj podłączycie, będziecie wiedzieli, na ile czasu pracy wystarczy Wam prądu. Bardzo przydatna funkcja, ponieważ możemy sobie oszacować, jak korzystać z tego urządzenia, na jak długo wystarcza nam prądu. Także bardzo ciekawe. No i spójrzcie, kompaktowe wymiary. Nie jest to jakieś ogromne urządzenie, bardzo ciężkie.
Co prawda waży to około czternastu kilogramów, ale szczerze, do samochodu, do bagażnika wrzucicie, pojedziecie na kemping i macie własny prąd. Na długo powinno Wam wystarczyć. Jeśli chcecie oświetlenie, spokojnie możecie podłączyć to kuchenkę indukcyjną, zaraz się o tym przekonacie. Czajnik, ugotować sobie kawę, zrobić sobie jakiś obiad na kuchence. Także jest to wszechstronne urządzenie, o czym się za chwilę przekonacie. Moi drodzy, mamy tutaj cztery gniazda dwieście trzydzieści woltów do obciążenia dwa tysiące czterysta watów. Łącznie mamy tutaj gniazdo zapalniczki samochodowej do podłączenia akcesoriów, gniazdo do kempingu. Tutaj mamy gniazdko do podłączenia, e, ładowania, e, z baterii fotowoltaicznej lub, e, ładowarki samochodowej. Możemy sobie śmiało naładować to w samochodzie. Dwa gniazda U S B C, e, stuwatowe, także bardzo szybko, e, ładujemy sobie telefony, tablety i cztery gniazda U S B typ A. Oczywiście wyświetlacz. Moje urządzenie jest naładowane, e, do dziewięćdziesięciu jeden procent. W tej chwili pobór jest zerowy. Tu będziemy, będzie wyświetlany cały czas aktualny stan baterii i ilość godzin pracy, ile zostało przy danym obciążeniu. Tutaj uruchamiamy sobie gniazda dwieście trzydzieści woltów. Mamy pięćdziesiąt herców. Tutaj mamy włącznik do uruchomienia prądu stałego i połączenia Bluetooth z aplikacją w telefonie. Aplikacją również możemy sterować całym urządzeniem i monitorować sobie zużycie energii. Także bardzo ciekawie rozwiązane, bardzo przydatny wyświetlacz. Moi drodzy, urządzenie jest wyposażone we własne chłodzenie. Mamy zamontowany wiatrak, po to, żeby nam nie przegrzał urządzenia. Z tyłu mamy gniazdo dwieście trzydzieści woltów do ładowania z sieci. Sprawdźmy sobie teraz, jakie napięcie daje nam nasza stacja ładowania. dwieście trzydzieści cztery wolty. Ok, moi drodzy, mm, sprawdźmy sobie teraz aplikację Allpowers. Przede wszystkim musimy sobie uruchomić Bluetooth w naszym urządzeniu. Przytrzymujemy przycisk D C. Uruchomiła nam się funkcja łączności. Włączmy sobie Bluetooth. Następnym krokiem jest odnalezienie urządzenia. Mamy nasze urządzenie? Proszę bardzo, klik.
I łączy się z naszą stacją ładowania. I teraz, moi drodzy, mamy wyświetlaną pojemność, czas pracy na akumulatorze, ile, ile nam wchodzi, ile wychodzi napięcia. Możemy sobie włączyć napięcie dwieście trzydzieści woltów, wyłączyć w tej chwili. W tej chwili włączymy. Proszę bardzo, od razu działa. Możemy sobie włączyć urządzenia prądu stałego, włączyć, wyłączyć, także jest funkcja i możemy również zmienić też częstotliwość. Klik, zmieniło nam się na sześćdziesiąt herców, mamy pięćdziesiąt herców. Także jak widać, można naprawdę różne urządzenia podłączyć do naszej stacji ładowania i wszystko z poziomu aplikacji. Możemy takich urządzeń mieć kilka połączonych. Jak widzicie, można zdalnie sobie monitorować, kiedy urządzenie sobie stoi na zewnątrz. My możemy sobie sprawdzać, co w danym momencie dzieje się na naszym urządzeniu. Aplikacja jest darmowa, także śmiało można z niej korzystać. Moi drodzy, na stronie Allpowers możecie kupić sobie różnego rodzaju stacje ładowania o różnej pojemności, różnej mocy i dodatkowo przy zakupie, wpisując hasło GLOB ENERGY, dostaniecie dziesięć procent rabatu. Także zapraszam na stronę producenta, link w opisie, a ja przystępuję do testów. Moi drodzy, jako pierwszy przetestuję kompresor. Nie działa. Podłączmy się do gniazda. No nie takie łatwe to trafić. O, jest. Ok, podłączony. Działa! Jak widać, kompresor działa. Silnik radzi sobie bardzo dobrze. To co teraz? Może klimatyzator? Podłączmy sobie przenośny klimatyzator. Podłączony. Świeci. Ciekawe, jakie obciążenie będzie pobierał. Spójrzmy. sto osiemdziesiąt jeden watów. Na razie niedużo, ale działa tylko wiatrak. Za chwileczkę uruchomi się sprężarka. I zaraz zobaczymy sobie, jakie tutaj będzie obciążenie. Wystarczyło ustawić temperaturę. Pobór prądu pięćset jedenaście watów.
Dwie godziny szesnaście minut będzie pracował przy dziewięćdziesięciu procentach naładowania. Ale nie chodzi o to, żeby używać na tym klimatyzacji, moi drodzy, tylko sprawdzić, czy agregat będzie na tym poprawnie pracował. Jak widać, pracuje. Zrobimy coś, czego nie powinniśmy robić. Proszę. Przestał pracować. Jak widzicie, moi drodzy, klimatyzator pracuje poprawnie. Więc przetestujmy sobie teraz, czy da się na tym coś ugotować. Tak, moi drodzy, a na pierwszy rzut z gotowania czajnik. Czajnik bezprzewodowy. Taki on bezprzewodowy, że trzeba go podłączyć przewodem. Klik i klik. Zobaczmy, ile taki czajnik pobiera prądu. Jak długo możemy gotować sobie na nim wodę. No mój akurat pobiera dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć watów i może pracować pół godziny. Oczywiście tyle wody nie gotujemy. Jeśli chcecie sobie zagotować wodę, to na pewno nie zajmie Wam to pół godziny, więc powinno nam wystarczyć prądu jeszcze na ugotowanie obiadu. A oprócz tego spokojnie możemy podłączyć coś jeszcze do tego. Na przykład tablet. Zaraz Wam pokażę. Woda niech się gotuje, a ja idę po tablet. Moi drodzy, mam tablet. Podłączmy sobie ładowanie. O, obudził się. Ładuje. Proszę bardzo, dał radę jednocześnie gotować wodę i naładować mi urządzenie. Spokojnie sobie radzi. Spójrzcie, cały czas nam trzyma napięcie dwieście trzydzieści trzy wolty. Także spokojnie, nic się nie stanie. Nie zostanie tu przekroczone napięcie. Wszystko bardzo stabilnie ładuje. Mamy dwadzieścia dziewięć minut pracy przy osiemdziesięciu czterech procentach naładowania. O, spójrzcie, pracuje też wiatraczek. Chłodzi nam urządzenie, ponieważ jest pod dużym obciążeniem. No i proszę, moi drodzy, woda się gotuje. <laughs> Jest para. Dosłownie dwie trzy minutki pracy i mamy wodę na kawę ugotowaną. A urządzenie nadal ma prąd. Może teraz sprawdźmy kuchenkę indukcyjną, czy sobie poradzi? Czy nam coś ugotuje? Sprawdźmy to. Moi drodzy, podłączymy sobie teraz kuchenkę indukcyjną, turystyczną do stacji. Stacja ładuje w tej chwili jeszcze tablet. Zrobiłem to celowo, żeby ją troszeczkę bardziej obciążyć. Proszę bardzo. Garnek z wodą. Zagotujemy sobie. Włączmy funkcję. Proszę bardzo. Uruchomiliśmy gotowanie wody. Zobaczmy sobie teraz, jak wygląda obciążenie.
Proszę bardzo, przy maksymalnym gotowaniu tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem watów i możemy pięćdziesiąt minut gotować. Naprawdę. Stabilnie trzyma napięcie. Nic się nie zmienia, jednocześnie ładując tablet. Także super, działa. Hmm, zaraz będzie się grzało. Moi drodzy, chwileczkę jeszcze. O, już zaczyna coś parować. Widzicie? Już coś się dzieje. Ciekawe. Wow! Grzeje. Jak widzicie, moi drodzy, woda się gotuje. No, doprowadziło już do wrzenia. <laughs> Pokażę Wam. Spójrzcie, woda już wrze. Tak jest. Dosłownie chwila. Dwie minutki i gotowe. Wyłączymy. Jak widzicie, świetnie sobie radzi to urządzenie. Naprawdę stacja bardzo mi się podoba. Jak widzicie, moi drodzy, urządzenie sobie świetnie radzi z różnymi urządzeniami, takimi jak kompresory, klimatyzacja, czajnik elektryczny zwykły, prosty, kuchenka indukcyjna. Jak widzicie, różne urządzenia podłączyłem do tego, z różną elektroniką i bez elektroniki i naprawdę daje sobie świetnie radę. Ja jestem z tego bardzo zadowolony, ponieważ dosyć długo już to testuję i ciężko mi wynaleźć coś, na czym nie działa. Jeśli zgadza nam się zasilanie, napięcie i obciążenie, jak najbardziej działa to na wszystkim. Jeśli, moi drodzy, chcielibyście zobaczyć jakieś inne testy tego urządzenia, dajcie mi znać w komentarzu. Chętnie zabiorę to urządzenie ze sobą na budowę i pokażę Wam, jak działa to w warunkach budowlanych. Albo gdzieś zabiorę na jakąś wycieczkę, zrobimy sobie gdzieś obiad w plenerze. Także jeśli jesteście zainteresowani, piszcie. Chętnie coś dla Was zrobię. Sprawdzimy to urządzenie gdzieś w terenie. Nie tylko tutaj w moim studio. Moi drodzy, producent dołączył nam jeszcze do tego pokrowiec. Po co on jest, moi drodzy? Żeby zabezpieczyć nasze urządzenie przed deszczem. Jeśli będziemy sobie korzystać na przykład z paneli fotowoltaicznych, które sobie podłączymy na zewnątrz i do tego jakieś urządzenia, powiedzmy jakiś przedłużacz, ciężko będzie nam to schować przed deszczem. Więc producent dołączył nam jeszcze pokrowiec do tego wszystkiego. Zobaczmy sobie teraz, jak to tutaj pasuje.
Nie jest to trudno w montażu, dlatego, moi drodzy, że mamy tutaj z boku zamek, który możemy sobie zapiąć, co nam bardzo ułatwia zamykanie. Resztę mamy na rzepy. Już się nie martwimy, że coś się z naszym urządzeniem stanie. A szkoda byłoby zalać to wodą, zniszczyć, ponieważ nie jest to tania zabawka. Jak się przekonanie, to ma swoją cenę, ale ma też i swoją wartość. Moi drodzy, ja Was zachęcam do odwiedzenia strony producenta, zapoznania się z ich ofertą i podzielcie się w komentarzu, czy Wam się podobają takie rozwiązania, co o nich sądzicie i czy dla Was byłoby przydatne, do czego Wy byście używali takich urządzeń, mając możliwość naładowania tego urządzenia w samochodzie z paneli fotowoltaicznych. Możecie to zabrać na kemping, do pracy, używać jako zasilania awaryjnego. Macie do dyspozycji tutaj półtora kilowatogodziny i dwa tysiące czterysta watów obciążenia, także jest to urządzenie dość praktyczne. Także dajcie mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie, a ja Wam dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!